Jestem Antek, studiuję energetykę na Politechnice Poznańskiej. Jestem na pierwszym stopniu, szczególnie na energetyce interesuję się odnawialnymi źródłami energii i chciałbym, żeby moja praca dyplomowa dotyczyła jednej z nowych technologii turbin wiatrowych, konkretnie bladeless. Jest to w Polsce technologia jeszcze nieobecna, więc mam nadzieję, że będzie to ciekawa praca.
Cześć, jestem Filip, jestem studentem trzeciego roku energetyki, właśnie kończę pierwszy stopień. Od początku studiów jestem członkiem Akademickiego Koła Stowarzyszenia Elektryków Polskich na Politechnice Poznańskiej. Bardzo polecam wszystkim wybór przede wszystkim koła S E P, jak i innych pobocznych aktywności oprócz nauki na Politechnice.
Cześć, jestem Mikołaj, jestem studentem Politechniki Poznańskiej na kierunku energetyka. Studiowanie to nie tylko chodzenie na wykłady i na zajęcia ćwiczeniowe, ale również y, można rozwijać swoje pasje, będąc w danym kole naukowym, e, takim jak na przykład Polonium, do którego należę. Po ukończeniu energetyki chciałbym pracować na arenie międzynarodowej e, w firmie zajmującej się właśnie energetyką jądrową.
Jestem Dominik, studiuję energetykę na Wydziale, Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki. Obecnie jestem na trzecim roku. Wybrałem ten kierunek, żeby kontynuować tradycję rodzinną.
Nazywam się Dalida Gepfert, jestem prezesem Veolii Energia Poznań i w tej firmie wykorzystujemy zarówno tradycyjne technologie, jak też super nowoczesne technologie, rozwiązania, które mamy dzisiaj, które są stosowane jako best practice w energetyce. W naszej firmie mamy pracowników z ogromnym doświadczeniem, ale mamy też młodych, ambitnych ludzi, którzy przyszli do nas z wspaniałej uczelni, jaką jest Politechnika Poznańska.
Energetyka kojarzy mi się z produkcją, przesyłem i dystrybucją energii elektrycznej. Na każdym z tych etapów jest do wykonania bardzo wiele pracy. Pracy dla absolwentów energetyki.
Energetyka jest nauką interdyscyplinarną i kojarzy mi się przede wszystkim z wieloma dziedzinami nauki, takimi jak termodynamika, mechanika płynów czy też elektrotechnika. Wszystkie te dziedziny są zawarte w energetyce. Aby lepiej je poznać, zapraszamy na Politechnikę Poznańską.
Spożytkuj właściwie swoją energię, studiuj energetykę.
Warto tu studiować.
Politechnika Poznańska.